Jak zdobyć te emotki, które widzicie właśnie na ekranie? Ostatnio dostaję pytania właśnie, bo widzicie na przykład w moich kolekcjach, podglądacie, że puszczam emotki i dostaję też dużo pytań właśnie, jak te emotki zdobyć. Mamy tutaj dwa sposoby, żeby te emotki zdobyć. Oczywiście jeden jest darmowy, długi, a drugi wiąże się z zakupami w grach Supercella. No niestety, tak to jest, bo są strony oficjalne, tutaj jest sklepy i wszystko, ale już Wam tłumaczę. Na początek musimy sobie wejść na id.supercell.com i tutaj mamy, ile punktów już zgromadziliśmy. Możemy to też zrobić przez grę, przez Supercell ID i tam też nam pokaże, ile punktów mamy. I możemy wejść na tą stronę. Jak widzicie, możemy przejść do różnych gier, możemy się przełączać między różnymi grami i różne rzeczy odbierać za punkty i nie tylko. No i jak widzicie, jest 6 emotek. Obecnie ja już sobie 3 odebrałem, każda po 2,5 tysiąca punktów. I teraz pytanie, jak te punkty zdobywać? Tutaj na dole mamy zadania, misje, które trzeba wykonywać i tam dostajemy 5 punktów, 5 punktów, 20 punktów, ale można to też zwiększyć, bo jeżeli na przykład gracie w Brawl Stars, to też tutaj za Brawl Stars te punkty się zdobywa, na przykład 40, 15, 45, więc w każdej grze, jeżeli gracie, to te punkty Wam się troszeczkę więcej będzie zbierało. Ale też właśnie jak te punkty na przykład szybciej zebrać. No i tutaj jest ta opcja płatna, bo na store.supercell.com mamy oficjalny sklep Supercella. Tutaj też jest dużo darmówek, często trzeba zaglądać i właśnie za zakupy na tej stronie dostajemy punkty. Wejdźmy na przykład w Clash Royale'a. Jeżeli kupujecie Pass Royale'a, pamiętajcie o kodzie pOwP, to tu też dostaniecie te punkty. I jak widzicie, każda oferta na stronie ma napisane na przykład, ile punktów dostaniemy. Ale też pamiętajcie, że za każde zakupy możecie dostać dodatkowe skrzynie i nie tylko. Więc na przykład Pass Royale, o tutaj Pass Royale. Za kupno Pass Royala na przykład dostajemy 600 punktów. Tutaj już różne oferty w zależności od tego, ile się wyda. To tutaj chyba ta najdroższa oferta, zaraz tutaj najdroższa, za 40 funtów, to jest chyba 200 zł, 200 zł, to mamy 2000 punktów. Więc jeżeli kupujecie Pass Royala, to te punkty Wam się tutaj będą gromadzić. Czy jest jakaś darmówka, też można kupić gemy, wszystko, nie ma aktualnie żadnych darmówek, ale mówię, tak tutaj na tym store, na sklepie oficjalnym Supercella zbieramy te punkty, a tutaj możemy je wydawać, więc tak w ten sposób można zdobywać te emotki. Wejdźcie na tą stronę, jeżeli jeszcze nie byliście, bo być może macie już jakieś punkty zebrane i już na przykład z Clash Royale będziecie mogli coś odebrać. W Squad Buster dawno tutaj nie zaglądałem, to są jakieś skiny po 1000 punktów. W zagranie w Squad Buster też się zdobywa punkty, chociaż niedużo, chyba najwięcej jest zagranie w tym Brawl Stars, więc tak, w ten sposób oficjalnie można zdobyć te emotki. Cześć.